Siemanko widzowie. Dzisiaj będziemy udawać dziewczynę na Roblox. Jak będę udawać dziewczynę na Roblox, to muszę jakoś tak zrobić. No tak będę dziewczynę udawał na Roblox, widzowie. Więc tak jak udajemy dziewczynę na Roblox, to musimy szybko iść. Żeby się gdzieś przebrać. Gdzieś tu może się prze... Tu gdzieś się może przebiorę i będzie dobrze. I się zamienimy w dziewczynę. No, no, to się nie da wejść w ogóle. Jesteśmy tu i tu się przebierzemy jakoś za dziewczynę, tylko muszę sobie jakiś ubiór normalny dać. Mm, może jakiś taki... Kurczę. Ej, bo ja się muszę przebrać jakoś. Się nie mogę przebrać w ogóle. Nie chcę takim być, bo to jakoś tak mi tu nic nie działa. Co to co jest? Co? Nie, no ja muszę jakoś się przemienić, widzowie, no. Jakoś muszę zmienić pod której, nie wiem jak. Bym musiał się jakoś na... na... Ej, ej, jak ja wyglądam. Dobra, chociaż się zmieniłem jakoś trochę. Bierzemy ten. Tylko za dziewczynę się trzeba przebrać jakieś może takie ciuszki. A jak nie, to takie może jakieś, co to jest w ogóle tu? Nie. Jak ja wyglądam normalnie, nie, no jakoś się mi się tak. Albo jakoś tak w czymś, no muszę wejść normalnie. Dobra, tak może być. Teraz na spodnie to bierzemy dżinsy takie jakby chyba. Ej, halo! Ja nie mogę bez spodni być. No dobra, tak będzie na razie dobrze. Jeszcze musimy wziąć to, co? Musimy sobie dać jakieś jeszcze włoski. Jakieś takie jeszcze może o, będą dobrze. Jeszcze muszę sobie jakąś twarz zmienić na jakąś może taką. I może jeszcze ciało troszeczkę byśmy na takie zmienili. I trochę się zniżymy. I teraz jak dziewczyna. I sobie damy jakieś imię, na przykład Oliwia.
I może, nie wiem. Może byśmy wrócili do klawiatury i byśmy dali dwadzieścia dziewięć lat. Szuka. Szuka, bo... Dobra. Dobra, udajemy dziewczynę. Co nie, udajemy jakąś, nie wiem, kogoś. Kogoś udajemy, idziemy sobie na pieszo gdzieś tam. Dobra, ja idę zobaczyć, co mi tam piszą. Kamil, ej, co, co, coś Kamil ktoś napisał. Nie, nie ma tu nigdzie. Ja tu pododaję niektórych tam. I teraz jesteśmy jako dziewczyna. Jakiś tu ktoś jest w ogóle. Ej! Ja muszę kwiaty wziąć, żeby to było porządnie. Bierzemy kwiat. No. Kwiaty. No, halo, no. No to mamy kwiaty. Kurczę, no. Niebieskie kwiaty oczywiście. Halo, no to jest. Dobra, niech będą te. O, jaki tu jakiś pan. Masz tu jeszcze, jak mam znajomych, ale będzie normalnie seks robi. Ale tak naprawdę to ja nie szukam. Ja sobie robię dla, tak dla odcinka takie coś. Żeby nie było widzowie. I wiesz co? No kurczę, no on się nie... To są dziewczyny. Bartek! Bartka! Chodź tu, chodź. Mojego widza. Jej, to będzie założy, że to ja jestem. Nie, no ja nie wierzę, no. Masz tu kwiaty, zresztą nie udawa jakiegoś szkarata, tylko masz tu. No masz tu już, no. Masz tu kwiaty ładniutkie. Dobra, jeju, potrzebuję. Jakiś tu jest Max jakiś, dobra. Hello. Um, bo nagrywam, bo nagrywam, że szukam chłopaka.
No dobra, masz tutaj, nie? Masz tutaj kwiatki. No weź, no ktoś tu wej. Jakiś to jest chyba dom. Nie, to tu pójdziemy. To, ale jak tu wejść teraz? To jest pytanie, jak ja mam tu wejść? Bo tu nie... Dobra, jestem. Diable. Halo, jest ktoś? Jest tu ktoś? Nie ma tu nikogo. Nie ma tu nikogo, tu idziemy. Jak tu nikogo nie ma, to idziemy. To Bartek mnie będzie patrzył. To tu chodź, tu. O, tu ktoś basen ma dobro. Jaka fura bogata. Dobra, pukamy tu. No, gdzieś tu ktoś, bo tu zamknięte jest. Jakieś... No nikogo nie ma, a furę mam otwartą. No zamkniętą, bramę mam zamkniętą, to bym nie wyjechał. To idziemy dalej. Tu byłem, tam mnie chyba nie było. Dobra, kto tu jest? Jakieś dziewczyny, a to nie, to dziewczyny nie. Mm, tu byłem, tu też. Tu nikt już nie ma chaty. Czyli teraz pulka jakaś chyba. Dobra, ja stąd uciekam. A ktoś idzie. No, jestem tak naprawdę, widzowie. Ja nie jestem w ogóle dziewczyną, tylko chłopakiem. Zapamiętać sobie to. Tu niektórych pododajemy, może później do mnie przyjdą. Dobra. Czyli tak, idziemy na spawn, na spawna chyba pójdziemy. Resetujemy się i zresetowałem się i pójdziemy na spawna i tam poszukam jakiegoś chłopaka. Ale i co? Co jest z tym? Co jest z tym grane? Ej, bo ja lewituję normalnie. E, to się zaczęło. Zacięło chyba, co nie? Bo to się zacięło chyba. To ja od nowa wyjdę, co nie? Ja od nowa wyjdę.
A do nowiutka wejdziemy od nowa. Widzowie, od nowa wyjdziemy. I widzowie, jak chcecie oczywiście więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzach. To my sobie wchodzimy przez tego i chyba tu nie będę czekał, tylko od razu wejdę. Dobra, dołączamy do tego serwera. Zobaczymy, co będzie się działo. Czy może kolejna jakaś dziewczyna będzie, czy może nie. Bo jak to się nie uda, to będzie lipa totalna. Muszę kogoś tam w spawnie poszukać. I później zrobię dom i go tam ukatrupię i go tam ten. Bo tu jakieś Polki grają chyba, czy ktoś przyjdź, no to tak, to, to już tu Polacy grają. To tu też dodamy tych. To tu też pododajemy. Oczywiście jak chcecie być na odcinku, to dawajcie, dodawajcie Kamiloomo dwa lub Kamiloomo pięć. Kamiloomo jeden też, ale to mniej trochę gram. Dobra, dobra, no ej, no, dobra. I musimy się zmienić znowu na Oliwia. Oliwia, a gdzie to jest? To jest Oliwia. dwadzieścia dziewięć lat. Szu, U, K, B, U. Dobra, dobra, idziemy gdzieś tam na miasto. Dobra, gdzie tu ktoś jest, muszę sobie przeszykować. Tutaj co tu się dzieje? Dobra, jest wszystko dobrze. Tak, żeby nie rozpoznali zbytnio, że ja dziewczyna, że ja chłopak. I bierzemy kwiatki. Kwiatki nie bierze. Kwiatu nie dobra. Ale o nie, to jest, tak nie może być. Tu nikogo nie ma. Też, tu też, tu też. Czyli tu nikogo nie ma. To tu jakiś chyba chłopak też jest, co nie? Nie ma domu, dobra, ukradamy kogoś furę. Jedziemy kogoś furą. Widzę, wyjedziemy gdzieś kogoś furą. Żeby gdzieś tu dojechać na przykład, czy ktoś tu gdzieś jest? Tu nie ma chyba. Ja tu po angielsku mogę się dogadać i ukradnę safe.
I co to tu zamknięte jest? No proszę mi już to otworzyć. Ja nie miałem czasu wcześniej. Mam to gdzieś, że to jest zamknięte. Ja muszę wejść. A ja się schowam. Ja się schowam. No, otwierać tam. Dobra, ja sobie zrobię jakiś taki mały domeczek. Ja sobie zrobię taki jakiś domeczek dziewczyn. O nie, to będzie widać. Dobra, tam. Mam to gdzieś, bo jest taka moja fanka Kamiloomo. To, to, to nie ma znaczenia. Dobra, tu ładnie mamy domek. Dobra. Ja muszę... Wszystko będę miał tu chatę otwartą. To jest tylko chata dla odcinka. Kurczę. Żeby tu jakiegoś chłopaka znaleźć, jestem tego ciekawy. No, a co to się trzęsienie ziemi normalnie? Przeszło, no. Co to ma być? Co to ma być? O, tu miśka przyszła. Cała na niebiesko normalnie. Taka malutka jest z porównaniem do mnie, to trochę no za mała jest. Co? Coż no. To jest reakcja. Ale ja robię film, że szukam chłopaka. Co napiszę? Dobra. Dobra, no weź tu ktoś otworzy. No zawsze nikogo nie ma. Tam ktoś jest. Ktoś jest, no. Dzień dobry, dzień dobry, dzień doberek. Nie, no to tak jak zawsze jest, że mnie no będą banować, no. No, gdzie ci to zbanowali? Oj, ludzie, ludzie. Oj, tak ja może Dobra, idziemy. Kurczę, a jak ja bym się tak w chłopaka zamienił? Dobra, jakieś tu zamycz, Paulina jakaś. Nie. No, proszę bardzo mnie tu. Jeju, co się tu dzieje? Co się tu dzieje? Co się tu dzieje normalnie? Jeju. Co oni tu robią? Ej, ja tu przyszłem, wiesz, odwiedzić ten. Masz tu kwiatki ładne. <gasps> Wziął kwiatki. O nie, on nie żyje, on nie żyje. Ja go muszę do szpitala wziąć, bo on nie żyje. Szybko go muszę do szpitala wziąć. Szybko jest otwarte, to, to wy, wy, wychodzimy stąd. Szyb... Co to ma być normalnie? Czemu tam jakiś obraz, obręcz, coś tam pisze, jej. Dobra, nie przejmuję się tym. Szukamy dalej. Tu byli, tu byli, tu byłem. Może zobaczymy, może ktoś tym razem jest. Wiem, ja już mam plan, bo tu mnie zbanowali, to idziemy tu. Dobra. To jest cały czas otwarte. A jak ja bym tutaj tak bombę wysadził? Idziemy tu bombę wysadzić. Tu jest safe. Zrobimy odklejoną. Ej, halo? Dawać kasę. Kurczę, bo się to... Dobra, mam. Odklejona małpka, odklejona małpka. Rzuca kasą, rzuca kasą, odklejona małpka. Odklejona małpka. Rzuca kasą, trzepie kasą, gdzie tylko popadnie. Ja już mam plan. Idę tam gdzieś i tam będę grał na tym. Ale kasa mi się przyda. Będę grał tu. Będę tu grał. Grałem, żeby, żeby nie było, bo już dziewczyna. Dobrze, dobrze. Jedziemy na różowym rowerku. Rowerek. Dobra. Jedziemy na różowym rowereczku.
Dobra, no i jesteśmy tutaj. I tu będziemy grać. Tylko musimy coś wziąć jeszcze do grania. Ale tak ładnie. W sumie damy, damy może to. I tu damy to, tak do grania. Dobra, gramy. Jak się patrzą na mnie ludzie normalnie. Co to ma być? Komentarz. Cicho no. Nie. Dobra, no ja gram. Nie przeszkadzać. Dobra, teraz gramy. Dobra, gramy teraz na fioletowej. Jeju. Zrobię sobie Krystyna. No, tak będzie lepiej. Krystyna. No i poszła, no. Że ja sobie zrobiłem na Krystyna. Ona jak, nie wiem. Ona nie gra, co nie, nie, ona nie gra. Y, y, y. A sobie damy te. A ja tu w powietrzu będę grał, to moje jest. Będę tu grał. Ale fajnie, tylko jakoś to Paulina napisała. Okej. Dobra, widzowie, my kończymy już na dziś ten film. Nie udało się nam mieć żadnej dziewczyny, więc widzowie, kończymy na dziś film. Pa, pa!